Cześć, witam Was bardzo serdecznie ponownie. <laughs> Urodziny Trust. Tak, Elden, dokładnie. Postanowiłam, że zaprosimy sobie dyrektora do naszego domu, ponieważ Wiktor miał ogromne marzenie, aby iść do szkoły prywatnej, więc coś przynajmniej będzie takiego innego. No i dobra, przedstawiciel dyrekcji miejscowej cieszącej się bardzo dobrą reputacją szkoły prywatnej ma zamiar przyjść na obiad. Chcesz, żeby miło spędził czas? Jeśli tak, może uda Ci się załatwić, by Twoje dziecko uczyło się w dobrej szkole prywatnej. Dobra.
Kappa. Oh.
Super. Także Elden, robisz za kucharza. Kurde, dobrze, lepiej było, gdyby była Iska. No, ale... Dobra, młody, w ogóle to byś się przebrał, bo zapomniałam, kupiłam ci nowe ciuchy. A wyglądasz jak lamus. To dosłownie. Jezu, czy te klapki.
Avini Kra.
Snoop. Snoop. Bug. Lajo.
No i tak, jak widzicie, dobra, chwila ten zatrzymania.
Gabu.
Teresce, naszemu kochanemu Brzoskunowi, w ogóle ona prześliczna jest, no prześliczne są te dzieci. Dała mi pragnienie stworzenia rodziny. Także nie wiem, czy tam w tej cutscence na samym początku przedstawiłam, jakie im te pragnienia oraz te chemię, co ich kręci, co nie.
Ale jak coś, to tutaj jeszcze tak na szybciutko Wam pokażę. No i wiadomo, że nasz Wiktorek poszedł w ślady Eldena i właśnie ma takie pragnienie zdobywania wiedzy, aczkolwiek nie podoba mi się to. Ach, no trudno, młody. Miałam inny plan na ciebie. Też im właśnie pozmieniałam już te pokoje, żeby tak troszeczkę wyglądały jak nastolatka, w sensie no Wiktora, bo Tereska przecież przejęła pokój po naszej kochanej Amelce. I możecie też mi dać znać, co myślicie. Czekajcie. A. Mry. <laughs> Możecie też mi dać znać, co myślicie o tych takich właśnie tych cutscenkach. Jak sobie poza nagrywkami gram, czy właśnie więcej takich robić rzeczy, że to co takie ważne sytuacje, które wydarzają się i nie tylko u trustów, ale tak myślę sobie, czy wy właśnie też... Czekajcie, bo to jest twoja koleżanka chyba, nie? Tak? No twoja koleżanka. Patrz, jaka śliczna koleżanka, a ty ją... I patrz, jakie ma śliczne imię, Teresa. Dobra. Ojciec, nie chcę nic mówić.
Liga. Ki follow ba Nishkoratishka.
O której matka wraca? Zacznijmy od tego, że matka...
Laku.
O 16:00, fantastycznie, bo ty gotujesz obiad. Ale właśnie tak, właśnie myślałam o tym, aby takie cutscenki, więcej takich robić, bo w międzyczasie naprawdę no sporo się dzieje, jak gram. A też opowiadać o tym, to tak bez sensu, lepiej tak
Pavloka, Shalukidis.
Oshiklavlash.
pokazać. A co ty myślałaś o dziecku bez adopcji? No co ty to?
Ojeta.
Młoda. Ciekawa jestem, czy oboje przejdą do tej szkoły prywatnej, czy to będzie takie, że tylko on.
Oh, Manora. Nuka.
Mam nadzieję, że tylko on, bo nie chcę dwójki tam dawać. Dobra, wyczyść. Nie graj na komputerze. Super, matka już przyjechała z pracy. Może awans jeszcze... O, super, no i właśnie o to mi chodziło. Czyli mamy jeszcze awansik. O, dobra, matka. W związku z tym, że dostałaś awans, <laughs> ugotuj obiad. Ten śpi, no nie wytrzymam. Wstawaj już, Elden. Teraz dyrektor przyjdzie, a ty w piżamie jeszcze. Ja już je. Jezu, no co za dyrektor. Elden, na litość boską.
O, lingotowo. Itamila shihot. Grada. Ishishofa. Eja. <laughs> Barako.
Roba Voj.
Eldande. E koshosho samba.
Oh.
Mam nadzieję, że dostaniemy najwięcej punktów <laughs> wiedzy, nie? To jest najważniejszy ten punkt dnia, jak dla mnie przynajmniej. Dobra, weź się z nią pożegnaj. Zabawiaj. Dobra, jeszcze pogadaj, pogawędka z nim.
Galatanu.
O proszę, 47.
Garavano. Kabala. Adasha.
A jak?
Lozu.
Mam nadzieję, że trzeba mieć tylko i wyłącznie <laughs> połowę tego.
Jaja. Suntosa. Iweto. Wobenada shuti. Ah.
Elden.
Trelale
Jezus, ojciec, ty jesteś po prostu straszny.
Ugda.
Naprawdę, Elden, weź to pościel, łóżko. Rany boskie, to jest po prostu wstyd. Pokaż pokój.
Woohoo! Krolo.
Chodź tu. Pokaż pokój.
Cash! Makaya! Makiko!
Jeszcze możesz... O, dobra.
<laughs> So nush.
Czyli już dyrektor jest nasz.
Onyasha. Nosha. Hey, Don. Eshende. Ratash.
Ej! Ej! Jak to?
Tiga tiga. Nanibu.
Aha, czyli oboje dostają się do szkoły prywatnej. Ona nie chciała. Dobra. Niech będzie.
Omoro.
I on co, już idzie do domu, tak? A, to już poszedł. Okej. Super. To Elden, robisz taką siarę, że ja nie wiem. Naprawdę, wstydziłbyś się. A matka też mogłaby się ogarnąć. No ale dobra, ty jesteś przeszczęśliwy, dostałeś to, co chciałeś. Przy okazji twoja siostra również.
Cisco, Yik!
No tak, kupiłam konsolę. Nie wiecie, kto się pierwszy ucieszył z konsoli.
Raw, Sheila.
Nie spodziewacie się, prawda? Nikt nie spodziewa się, że to będzie Elden. No i dobra, jesteśmy teraz u Amelki. I tak, jak dobrze sobie widzicie, widzieliście na cutscenkach, jest z Tomaszem. Ale że nie było śmieszniej. Ogólnie chciałam, żeby poznała kogoś nowego, już umówiła się nawet na randkę. Wiecie co? Cały czas miała pragnienie, że Tomasz jest moją miłością. Przez cały czas tak było.
No i dobra, stwierdziłam, że niech już będzie z tym Tomaszem. W sumie Iska kończy za chwilę drugi semestr, Boże, semestr, no w sumie tak, drugi semestr roku drugiego. Dobra, weź pocztę, widzę, że są jakieś rachunki. I cały czas ona też ma pragnienie, aby wstąpić do bractwa studenckiego. Z tego co wiem, z tego co pamiętam, jak ona tam wstąpi, to trzeba będzie grać wszystkimi simami, co mi po prostu no niezbyt pasuje. Aczkolwiek, co tam? Możemy zaryzykować. Trzyma 30 godzin do egzaminu końcowego, także dobra. Za bractwo studenckie przyłącz się. Studentek. Aha. I teraz, no dobra. Studenckie Trifrum. Bractwo Oresa Howar. No kurde, żebym to jeszcze wiedziała. Dobra, do studentek niech idzie. Cały czas też zapominam, że ona ma <laughs> ma komórkę i nie musi dzwonić stacjonarnego.
Uh-huh. Okla, Jomolamuinikoja. Loju! Lamu!
Zaraz wyślemy do siebie kilka naszych członków, żeby cię powitali. Okej, czyli będziemy musieli się pewnie postarać tak jak tutaj z dyrektorem. Oj nie, Iska. Może nie Iska, tylko Amelia, no. No i zakładam, że to są te. Bożena, tak, Teresa i... Aha, czyli tak, Amelia chce przyłączyć się do Bractwa Siedziba Stowarzyszenia Studentek. Poprawiaj wartości związków dziennego członków bractwa z Simem Amelia, aż przekroczy podany poziom. <laughs> Okej.
Vadasula Gord, Vadasula Bronk, Vada Baby Oga Ebba Donk Donk Donk. Gerbitz, Gerbitz, Vo Gerbitz.
O rany.
El Chico Nascarolona Hama Gala.
Dobra, i tam już mamy załatwioną. Tak? Kurde, nie. No co za baba.
Hago Shumu, Yorka Lepadu. Kashtu? Lovajada.
Dobra, fajnie. Ta już jest po sprawie. Teraz są te dwie pozostałe.
Ala.
O kurde, z tą to chyba nie pójdzie dobrze.
La Okala. Lamushini. Lakushki. Yashkido Glama. Shampoo. Vadasula Gord.
O rany boskie, no to z tą to już w ogóle nie mamy żadnego tego. Ach, dobra. Weźmy się za tą.
Satakoko.
Mamy w sumie te 2 minuty.
Mm.
To będzie tragedia.
Nupliga.
Dobra. Tu już mamy. No i ta blondi niedobra. A dobra, spróbuj z tym dowcipem. Kurde, co za menda. A czekaj, a może przełącz się do niej. Przełącz się do Sima Halina. Ale Amelia, ruszaj tyłeczkiem. Kurwa. Nie wytrzymam! Chodź tu.
Tupo. Wazicha. Lishto? Shiva Koshama.
Ja pinkole. No nie mamy.
Galata.
Moda, dawaj modę.
Garita.
Odmowa przyjęcia. Spróbuj spędzić więcej czasu z tymi sami, zanim ponownie spróbujesz przyłączyć się do ich bractwa. Dobra. Weź z nią pogadaj. A, polazły. Dobra, trudno. Dobra, zostawiam. Dobra, czyli falstart mamy. Pierwszy. Ale spokojnie, spróbujemy sobie jutro. A w ogóle też trochę pozmieniałam tutaj Amelii pokój. Z tego względu, że no jak widzicie, mamy sporo pieniędzy, a z tego co pamiętam, te pieniądze i tak przepadają. Więc postanowiłam tutaj troszeczkę urozmaicić jej ten pokój. Może kiedyś w przyszłości jakiś jeden z trustów też tutaj przejdzie. Więc będzie miał po siostrze starszej pokój. To było w tym, aha, w Shreku, Shrek Forever chyba, nie? Że Kicia zrobiła zapasy. Jak wtedy ten kot tak zjechał. Taki puszysty puszek. O, widzisz? Chcesz się z tą zaprzyjaźnić, z Teresą.
Kamavush.
Najgorzej będzie z tą lamą, tą blondyną. Halina Puchacz. I pokaż teraz wszystkim.
Yaila Goiska? Joy, Way, Vola, Hola Moskon!
No. Szkoda, taki może być w prawdziwym życiu, nie?
Hayayaka!
O, no i super. Co prawda kończy semestr z oceną 4, ale tak naprawdę, no, tutaj jedynie chodzi o to stypendium, więc stwierdziłam, że i tak już mamy sporo pieniędzy, więc nie będziemy się za bardzo męczyć. Amelia zdobyła dość doświadczenia życiowego, by móc zmienić swoje aspiracje. Czy chcesz, by Amelia zmieniła swoje aspiracje życiowe? A, no to patrzcie. W sumie o tym nie pomyślałam, aczkolwiek wydaje mi się, że to pragnienie zdobywania popularności do niej pasuje. Chyba nie. Jesteśmy zadowoleni z siebie, co? Dobra. Młoda, o której masz zajęcia? O 14:00. Kurde, ni w gruchę, ni w pietruchę, powiem szczerze.
Ach, no dobra, bo myślałam, żeby to bractwo zaprosić. No, możemy rano zaprosić. To będzie podejście numer 2. O, lecą. Z tą to będzie najprościej. O, czyli tutaj już mamy w sumie jakieś punkty. Tylko z tą trzeba. O rany.
Ahuka! Yachi! Kuchomu!
Już w sumie teraz powinno być o wiele prościej, nie?
Leko na hu! Leko na hu!
Muchafa Skobola.
Barbara w miejscu publicznym? A, dobra, czyli już wie, o czym ma z nią zacząć rozmawiać, co?
Chukas!
Ajamuva.
No błagam, daj to 15.
Nupliga! Stuki!
Shalamo.
Clapod!
Divalogojapo.
Kibo!
Ikochomba.
Tak wiem, że nie będziecie najlepszymi
Lakuta!
Landa oh Scoobiva.
przyjaciółkami, więc... Chociaż różnie to bywa w życiu.
Duni Tree!
So.
Falokabala! Crema Vala! Lamut!
Fichoko. Niporamala. Shalamo.
Chukas!
Shalamo.
Nupliga!
Sukces, czyli jednak, o, teraz się udało, patrzcie, wystarczyło tylko chwilę porozmawiać z nimi. Sukces, ten sim jest teraz pełnoprawnym członkiem tego bractwa i może korzystać ze wszystkich przywilejów, jakie to oznacza.
Kuchuka Lupada! Kuchuka Lupada!
Czyli co, przenosisz się? To czekaj. No i w sumie fantastycznie, Amelia będzie mieszkała w bractwie studentek. Ale jej się spieszy, nie? Taka szczęśliwa. W końcu Amelia dotarła do siedziby bractwa. Ja wiem, że jestem lamą. Nie wstydzę się tego mówić otwarcie. Ale wyobraźcie sobie, że jak Amelia wtedy sobie wyjeżdżała od siebie, od akademików, <laughs> nie wiem jakim cudem, nie wiem, co ja zrobiłam. Pewnie dałam, żeby się nie zapisały zmiany na tej danej parceli. No i okazało się, że musiałam jeszcze raz wszystko od początku robić. Także tak. I powiem wam szczerze, że za pierwszym razem też mi się nie udało. Obrałam inną taktykę i dosłownie zabrakło mi, nie wiem, z 10 sekund. Także podziwiam tych, którym udało się za pierwszym razem zdobyć, czy zdobyć, no <laughs> dojść, być w bractwie, tak? No i dobra, może w tym momencie sobie zakończymy odcinek. Dzięki za obejrzenie go. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. I tak, widzimy się w kolejnym odcinku. Będzie to oczywiście chyba niedzielny odcinek z Z gry turowej. Jeszcze zobaczymy, co będzie w piątek, bo już Matyltki nie ma. Ale spokojnie, spokojnie. Już niedługo coś będzie nowego. Dzięki raz jeszcze. Do usłyszenia. Cześć!